W pierwszej kolejności zawsze, moi drodzy, będę Was zachęcać do tego, żeby sięgać po to, co nam daje teraz Mama Ziemia. Tu są ogórki kiszone już mojego taty, tu jest kapusta kiszona, borówki świeże. Wszystko, co jest pozytywne, musi urosnąć, zakwitnąć, dojrzeć, skaleczyć. Możemy się w chwilę, ale zagojenie wymaga czasu. Dzień dobry, dzień dobry. Naturalna kuchnia się kłania na siedząco, ale w takiej wersji bardzo letniej. I to będzie, moi drodzy, taka pogadanka przy stole przepełnionym skarbami natury, ale tak naprawdę na Wasze prośby, bo jestem bardzo otwarta. Ja mogę nagrywać, mówić, co tam sobie życzycie, żeby wychodzić naprzeciw Waszym prośbom. I prosiliście teraz o tej porze o taką naturalną apteczkę wakacyjną, letnią, co wcale mnie nie dziwi, bo dosłownie wczoraj wyprawiłam Franka, mojego syna, lat prawie trzynaście, za tydzień skończy trzynaście, w dniu, kiedy planowana jest emisja tego odcinka, będzie miał urodziny trzynaste, więc kompletowałam mu właśnie taką, taką naturalną apteczkę. Ale zanim pokażę Wam to, co mi się sprawdza naprawdę, właściwie mam przy sobie takie, takie leki, po które ja sięgałam, czy właściwie które mi podawano, <laughs> jak ja byłam dzieckiem, więc są ze mną od ponad, nie wiem, dwudziestu kilku lat. Ale w pierwszej kolejności zawsze, moi drodzy, będę Was zachęcać do tego, żeby sięgać po to, co nam daje teraz Mama Ziemia. Chwilę temu, słuchajcie, byłam na straganie w dzień targowy, nie, wcale nie w dzień targowy, w weekend. I zobaczcie, cukinie, borówki świeże, brokuł, cały bukiet pietruszki, to wszystko po prostu to jest przepełnione witaminami, minerałami. I zobaczcie, jakie to jest różne, jakie to jest piękne. To nie musi być perfekcyjne, żeby było idealne, bo to jest po prostu idealne właśnie w swojej naturalnej odsłonie. To nie są cukinie zdjęte po prostu z jednej taśmy produkcyjnej, jak jabłka i tak dalej, bo natura taka nie jest, człowiek taki nie jest. Po prostu każdy z nas jest inny, każdy z nas jest po prostu niedoskonale przepiękny i w tym tkwi po prostu największy urok. Więc moi drodzy, zajadajmy. Tu się robią ogórki, słuchajcie, te teraz małosolne, tu są ogórki kiszone już mojego taty, tu jest kapusta kiszona, marchew też. O borówkach pisałam, słuchajcie, w drugiej części książki Naturalnie cały rozdział. Jedzcie jak są, jedzcie. Ja mam zamrożone zawsze na zimę też w woreczkach, żeby móc je później przerzucić, dlatego że po prostu mają super moc. W ogóle te wszystkie owoce jagodowe, ciemne, korzystajmy z tego, jak pojawi się aronia, jagody już teraz, jagodzianki, ale więcej jagód, <laughs> a mniej, mniej ciasta, tak jak było na święta. Więcej maku, mniej ciasta. No i lipa już zebrana na naszych warsztatach w Prastarej, ususzona, bo leżała tutaj na łóżku po prostu i się suszyła w słońcu, w cieple. Mam ją tutaj zaparzoną. Siądź gościu pod mym liściem, a odpocznij sobie, słońce cię tu nie dojrzy, obiecam ja tobie. I od tej lipy rozpocznę, moi drodzy, dlatego że jeżeli pojawia się jakiekolwiek przeziębienie o tej porze roku właśnie, To sięgajmy, słuchajcie, wieczorami szczególnie, czy podawajmy dzieciakom właśnie napary z lipy. Ta lipa jest wspaniała. Ona, jak jesteśmy zdrowi, to będzie wspierać naszą odporność. Działa cudownie, wyciszająco dla osób, które mają problemy ze snem. Zresztą robiłam osobny materiał o lipie z moją ukochaną panią profesor Wawer, ale ta lipa rzeczywiście działa też między innymi na potnie, wspiera odporność, więc jest idealna dla dzieciaków. Możecie ją połączyć z syropem z kwiatów bzu, z miodem i nie tylko. Więc jeżeli pojawia się jakiekolwiek właśnie przeziębienie u dzieci o tej porze roku, to ta lipa jak najbardziej jest wskazana. Dodatkowo, to, z czym Franek pojechał teraz nad morze, to tak jak mówiłam Wam, to są moje leki homeopatyczne, o które sięgam od prawie trzydziestu lat. Ja zresztą wywiad z moim lekarzem z dzieciństwa, wspaniałym doktorem Płonką, którego serdecznie pozdrawiam z Gdyni, przeprowadziłam całą rozmowę w tej książce czwartej, Naturalnie dla zdrowia, właśnie na temat homeopatii, bo byłam dzieckiem, które było leczone homeopatycznie. Nie narzekam, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam chora. Więc zawsze y, to, co Franek ma w apteczce, to jest Arnica montana. Przy jakichkolwiek zdarzeniach, jak właśnie stłuczenie, przewrócenie się, jakiekolwiek właśnie zdarzenia takie, no wiadomo, jak to u dzieci. Zresztą arnika ma bardzo szerokie spektrum działania, więc ja nawet, bo mi mój pan doktor właśnie lata temu, prawie trzynaście, trzynaście lat temu, kazał nawet z arniką jechać na porodówkę i dodatkowo jeszcze jak, oj, ponad dwadzieścia lat temu musiałam się znaleźć na sali operacyjnej, to też właśnie w towarzystwie Arniki Montany. Zresztą polecam Wam bardzo serdecznie książkę, która mi zawsze towarzyszy, Homeopatia porady praktyczne. Możecie ją dostać w wybranych aptekach, ale na pewno możecie ją dostać też na stronie Polskiego Towarzystwa Homeopatii Klinicznej. Ja wszystkie linki Wam tutaj wrzucę, żebyście mieli ściągę pod materiałem, bo wiem, że to jest trudne, tak słuchając potem ewentualnie, gdybyście chcieli znaleźć, to to wszystko, wszystko Wam opiszę. To chyba będzie najdłuższy <laughs> w moim życiu opis. Dodatkowo, oprócz Arniki Montany, w tej książce macie dokładnie dawkowanie i zresztą porady praktyczne, więc tu jest dokładnie napisane, co na poszczególne dolegliwości. Ja mam tak naprawdę trójkę wspaniałych, oczywiście w tej apteczce domowej jest więcej, ale ta trójka wspaniałych po prostu zawsze ze mną jeździ i z Frankiem też. Na pewno to, co jest teraz wskazane, szczególnie o tej porze roku, widzę tutaj, widzę tutaj te różne muszki, owady, pszczółki, atrybut lata, ale nie wszystkich pragnęlibyśmy w dużej bliskości. Wszelkiego rodzaju ukąszenia, jak się zdarzają, czy to jest komar, pszczoły, osy, czy to jest pająk, bo to mi się zdarzyło w tym sezonie. Wspaniały jest apis, Apis mellifica. Od dwudziestu lat mi towarzyszy, ale też to, w co wyposażyłam Franka, mam zawsze dwa opakowania na podorędziu, to jest od zawsze też żel Dapis, czyli w aptece, wszystko do zdobycia w aptece, bo to jest takie moje właśnie od ponad dwudziestu kilku lat, więc jeżeli y, cokolwiek się zadzieje, na przykład na skórze ukąszenie, to można posmarować albo wziąć y, do, do wewnątrz. No i jak mamy arnikę w, tej dawce tutaj do użytku wewnętrznego, to jeszcze jest żel z arniki. Jeżeli coś, cokolwiek się zdarzy, już użyty, bo przed, przed wyjazdem Franek też przewrócił się na rowerze. Siniaki, stłuczenia, bóle mięśni po wysiłku fizycznym bardzo wskazane. Jest ogród, wiadomo, są drzewa, jest zieleń, cokolwiek się dzieje, że na przykład pojawia się więcej komarów, to mój były wykładowca ziołolecznictwa, wspaniały doktor Różański, stworzył taką mieszankę, bo ja zawsze mówię, słuchajcie, w naturze jest wszystko. To nie jest tak, że my będziemy się obawiali, będziemy przepełnieni lękiem i strachem przed pójściem do parku, przed pójściem do lasu na spacer, bo się boimy właśnie tych owadów, komarów, kleszczy i tak dalej. W naturze jest na to odpowiedź i można też po prostu przed wyjściem się ochronić, ale pełną naturą. Doktor Różański stworzył już dawno temu, ale zawsze mam to na podorędziu, ziołodełko. Ziołodełko. I słuchajcie, tu jest napisane spray, bardzo mi się za, za każdym razem, każdego roku mnie to rozbawia. Spray zniechęcający komary, kleszcze i meszki do bzykania. I tu macie cały, słuchajcie, skład zupełnie właśnie przepełniony naturą. Zawiera naturalne olejki, olejek rycynowy, olejek lawendowy, olejek miętowy, olejek citronella, ocet aksamitkowy, olejek herbaciany, olejek anyżowy. Do zdobycia na stronie Laboratorium Zielarza też Wam wrzucę link. Natomiast jeżeli nie macie czegoś takiego na podorędziu, czy na przykład maści Dapis, czy specyfików, ale naturalnych, bo w pierwszej kolejności, moi drodzy, ja zawsze będę dawać szansę tej naturze, to bazylia. Słuchajcie, ja pisałam w drugiej części książki naturalnie o bazylii, jaką ona ma niezwykłą moc, nie tylko kiedy ląduje na naszym talerzu i ważne, żeby ona była świeża, że my ją dokładamy na sam koniec, my jej nie przetwarzamy, nie gotujemy z nią i tak dalej, tylko świeże listki na zupę i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli mamy ukąszenie, jeżeli właśnie nasze dzieciątko zostało ukąszone i się drapie i tak dalej, a nie mamy na podorędziu, bo wszystkie te specyfiki oprócz ziołodełka są z apteki, to rwiemy listek bazylii, tak żeby te olejki eteryczne się uwolniły i pocieramy. Pocieramy to miejsce, które zostało ukąszone. Tak samo możemy zrobić. Jest aloes, jeżeli macie aloes i na przykład olejek lawendowy, połączyć ten miąższ z aloesu z olejkiem lawendowym. No to oczywiście jest więcej zachodu z tym trzeba, bo trzeba mieć aloes czysty, ekologiczny olejek lawendowy, no to więcej wiadomo z tym jest pracy. Ale bazylię zawsze warto mieć z tych doniczek ze sklepu. Ja dopiero zakupiłam, za chwilę będzie wysadzana do ogródka. Wypuśćcie ją na wolność do mamy ziemi. Zobaczycie, jak wam urośnie. Potem urośnie tak, z takiej małej. Ja miałam w zeszłym roku krzaki, sięgały mi do pasa. I potem przerabiałam właśnie na pesto. Pamiętajcie, żeby każdego dnia w miarę możliwości, jeżeli takie możliwości w waszym organizmie są, bo nie wszystko, nawet najzdrowsze produkty nie są dla wszystkich, to żeby była kapusta kiszona, niekwaszona, ogórki kiszone, żeby wspierać tą mikrobiotę jelitową i żeby wspierać odporność. Ale jeżeli, tak jak na przykład mój syn, on nie lubi ogórków kiszonych, nie lubi kapusty kiszonej, więc ja zawsze mam, tu jest e, butelka duża, Polski probiotyk, prebiotyk, ekosynbiotyk, słuchajcie, w płynie, co jest ważne, żeby on był w płynie i żeby pracował już od momentu połknięcia. Zresztą jak była ta fala upałów, to ja sobie na przykład robiłam nawet płukanki tutaj w gardle. Jeżeli jest angina, jakiekolwiek po prostu poważniejsze rzeczy, to też warto, no zawsze przy każdej, przy każdych dolegliwościach warto, żeby ten probiotyk był. Im więcej z natury, tym lepiej, ale to są składniki ekologiczne. Natomiast w małym opakowaniu, bo takie małe, małe buteleczki też są do zdobycia, do zakupienia i tak dalej. Franek z tym pojechał na wakacje, bo cokolwiek się dzieje, moi drodzy. Wiadomo, gofry z bitą śmietaną, lody, cuda, inna flora bakteryjna, bo ktoś wybierze się dalej, nie nad polskie morze, ale dalej. To warto, żeby to było. I na przykład ja, mając się dobrze odpukać w stół niemalowany, <laughs> to kiedy była fala upałów, a nie do końca lubię takie temperatury rzędu trzydziestu pięciu stopni, to robiłam sobie izotoniki, czyli po prostu wodę, i to nawet nie surową, przegotowaną, przestudzoną w butelkę i łyżkę tego probiotyku dolewałam, żeby po prostu cały czas ten organizm nawadniać tym, co najlepsze. Też wrzucę Wam, słuchajcie, wszystkie linki, gdzie ja to wszystko zakupuję, gdzie się zaopatruję. No, tak jak powiedziałam, w leki to w aptece, książka też w aptece albo na stronie, ale to wszystko Wam opiszę, żebyście wiedzieli, gdzie ewentualnie, bo zawsze mnie pytacie, więc po prostu, żeby była ściąga i żeby tych pytań było mniej. Ale na zakończenie, moi drodzy, tej mojej naturalnej domowej apteczki, bo ona nie jest zbyt duża, ona jest po prostu przepełniona skarbami natury. Przeczytam Wam wstęp do rozdziału właśnie wywiadu z moim lekarzem z dzieciństwa, wspaniałym, który żartuje, że w ogóle do niego nie przyjeżdżam, bo tak, <laughs> tak się mną opiekował, że po prostu nie muszę na szczęście zaglądać. Franek, który ma, tak jak Wam powiedziałam, trzynaście lat, on nigdy do tej pory nie musiał wziąć poważnego leku, żadnego antybiotyku, nic. Rzeczywiście dwu- albo trzykrotnie sięgnął po, podałam mu leki homeopatyczne. I rzeczywiście, ponieważ nie sięga po ogórki kiszone i nie jest w stanie wziąć do buzi kapusty kiszonej, taka jego konstytucja organizmu, to dostaje właśnie, się śmieje zawsze, espresso z probiotyku, czyli łyżkę probiotyku z wodą, żeby po prostu ten organizm na bieżąco wspierać. Ale doktor Płonka rozpoczął tą naszą rozmowę, która zresztą została zatytułowana Równowaga i wsłuchiwanie się w siebie jest kluczem do zdrowia. Powiedział nam, powiedział mi, wam, bo się z tymi słowami podzielił, następujące słowa. Organizm ludzki jest częścią przyrody. W przyrodzie nagle dzieją się tylko katastrofy. Wszystko, co jest pozytywne, wymaga czasu, musi urosnąć, zakwitnąć, dojrzeć, skaleczyć. Możemy się w chwilę, ale zagojenie wymaga czasu i cierpliwości, która z kolei uczy pokory. Nie ma szybkiego leczenia. Moi drodzy, życzę Wam wspaniałych wakacji, korzystania z tego, co daje nam Mama Ziemia, ale też i pokory, i cierpliwości, i świadomości tego, że jakakolwiek choroba, jaka się nie pojawia w naszym ciele, to nie jest coś, z czym my mamy walczyć, bo walka się nigdy dobrze nie kojarzy. Tylko to jest zawsze nasz nauczyciel, który Pokazuje nam, co powinniśmy w tym swoim życiu zmienić i nie być takim upartym, co zmienić, żeby po prostu troszkę bardziej i lepiej zadbać o ten nasz organizm, bo jesteśmy tu po to, żeby po prostu żyć w pełni. A też mm, tą emocją, która ma nam jak najczęściej towarzyszyć w życiu, to nie jest ból i cierpienie, to jest radość, radość. I nie dostajemy w życiu zadań, którym nie jesteśmy w stanie podołać, więc wszystkiego dobrego, dużo słońca, dużo powodów do radości, dużo też pokory i cierpliwości, bo tak naprawdę, tak jak wszystkie smaki w życiu są ważne, tak wszystkie emocje w życiu są ważne. <laughs> Wszystkiego dobrego. Pa, pa!